Wy jako klienci jesteście coraz bardziej świadomi, że części zamienne potrafią zawodzić i sami narzucacie już nam, tak jak w tym przypadku, żebyśmy montowali części oryginalne. Witam Was wszystkich, a teraz już Wam objaśniam i pokazuję, o co chodzi. Mercedes GLA przyjechał do nas na wymianę, tak naprawdę na obsługę, wymianę świec zapłonowych, paski PK, rolki, napinacze, tarcze, klocki i tym podobne. Tutaj mamy tarcze, tylko i wyłącznie klient sobie zażyczył, żeby były z oryginału. Tak samo jeśli chodzi o paski i świece zapłonowe, ze względu na to, że minimalizujemy problemy natury złej jakości części zamiennych, bo coraz słabsze są. Tak samo mamy już zawór odpowietrzenia skrzyni korbowej, też dosyć częsta przypadłość w tych samochodach. No i napinacz, tak jak powiedziałem, paski, olej, akumulator też będzie wymieniony. I dlatego Wasza świadomość musi być coraz większa, że jednak my mechanicy też wolimy zakładać części oryginalne, bo nie borykamy się z problemami typu, że coś wraca, coś trzeba reklamować, ponosić kolejne koszty, wasz czas dojazdu, zostawienia auta i ta cała spirala tego wszystkiego się napędza. Pamiętajcie, dbajcie o swoje samochody, trzymajcie się, pozdrawiam.